Ci, których rozproszyło prześladowanie, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, głosząc słowo samym tylko Żydom. Niektórzy z nich pochodzili z Cypru i z Cyreny. Oni to po przybyciu do Antiochii przemawiali też do Greków i głosili dobrą nowinę o Panu Jezusie. A ręka Pańska była z nimi, bo wielka liczba uwierzyła i nawróciła się do Pana. Widzimy, jak pierwszym chrześcijanom pochodzenia żydowskiego trudno jest się przestawić z tego od stuleci myślenia, że prawo do Pana Boga mają tylko Żydzi. I oni idą do innych miejsc rozproszeni po prześladowaniach, ale głoszą tylko Żydom, innym nie można głosić. Tak myślą, ale są już ludzie, którzy zaczynają głosić także i Grekom. I nagle okazuje się, że jak czytamy, ręka Pańska była z nimi, bo wielka liczba uwierzyła i nawróciła się do Pana. Ręka Pańska, Boże błogosławieństwo, Boża łaska była z nimi. Widzą owoce tego swojego trudu, swojego działania, swojego apostolstwa i zachwycają się tym. Potem przychodzi do nich Barnaba, potem przychodzi do nich Paweł. Wszyscy są zachwyceni, wszyscy widzą, jak Pan Bóg działa, jak Pan Bóg coś nowego otwiera przed nimi, że te, też inni się nawracają. Wielka liczba uwierzyła i nawróciła się do Pana. Proponuję, żebyśmy pomyśleli chwilę nad tym, gdzie ta ręka Pańska jest w naszym życiu. Gdzie jest to Boże błogosławieństwo. Są czasami takie sytuacje, takie różne dzieła, sprawy w naszym życiu, które nam się jakoś tak szczególnie udają. Jest taka radość i wszyscy dookoła mają taką radość. Ja widzę taką radość na przykład głosząc to Słowo Boże. Może w tych polskich rozważaniach tego nie widać, ale tutaj w Rosji, jak po rosyjsku nagrywam te rozważania, widzę, jak to się rozrasta, jak coraz więcej ludzi słucha, jakie są później świadectwa, że to słowo dociera do nich i widzę w tym rękę Pańską, widzę w tym Boże błogosławieństwo. Czy też nie tak dawno zaczęliśmy w kościele robić koncerty muzyki organowej. Najpierw jakoś tak było dziwnie, jak to, jak to robić, a widzę, ile osób takich zupełnie pierwszy raz są w kościele, przychodzi, interesuje się. Jest okazja, żeby do nich też przemówić, podzielić się Słowem Bożym, żeby oni później przychodzą z pytaniami. Często ludzie też zostają już w kościele i, i modlą się, przyjmują sakramenty. Ręka Pańska jest w, tym, w, ty, w tych sprawach. Też nasz ministrant Ilia, czyli po polsku Eliasz, który dzisiaj ma urodziny, osiemnaście lat kończy. Nie tak dawno zaczął tak bardzo gorliwie służyć przy ołtarzu. Codziennie przychodzi na mszę świętą, codziennie przyjmuje komunię świętą. Przygotowuje nowych ministrantów, nowych chłopaków do służby przy ołtarzu.
Jestem zachwycony jego postawą i dziś przy tym okazji jego urodzin chcę też podzielić się tym świadectwem, że widzę, że ręka Pańska jest przy nim, jest w, tym, w tej jego służbie, w tym jego działaniu, w tym jego świadectwie, w tym, jak on oddziałuje też na innych chłopaków, którzy, których przyprowadził do, do służby przy ołtarzu. My też mamy takie sytuacje, każdy z nas ma i nie tylko tak w całym życiu, ale każdego dnia my możemy zobaczyć, o, w tym właśnie, w tej sprawie jest ręka Pańska, w tej sprawie jest Boże błogosławieństwo, w tej sprawie jest łaska Boża i trzeba za tym iść, trzeba to rozwijać. My czasami się koncentrujemy na czymś, co jest, co nam się nie udaje, co jest bardzo trudno, przepychamy to z trudem, ciągle coś nie idzie, ciągle jakieś problemy, ciągle coś źle. Ja, jakby może, a może Pan Bóg nie chce tego od nas, może Pan Bóg gdzieś nas posyła do czegoś innego. Co nam się udaje? Gdzie w swoim życiu widzę Boże błogosławieństwo? Gdzie widzę tą rękę Pańską? I też w Ewangelii dziś widzimy tą rękę Jezusa, która chroni, broni tych i nie da wyrwać z ręki swojej, swoich owiec, z ręki Ojca. Ta ręka Pańska, która dzisiaj nam towarzyszy i w pierwszym czytaniu i w Ewangelii, ona jest z nami. Spróbujmy zauważyć, gdzie Pan Bóg tą ręką działa, gdzie nas posyła, jak nas prowadzi. Rozwijać to, co dobre, zachwycać się tym, co dobre, dzielić się tym, co dobre. Nie tylko patrzeć na problemy, na trudności, ale widzieć, uwielbiać Pana Boga i rozwijać to, co jest moim charyzmatem, to jak Pan Bóg mnie prowadzi, to, co Pan Bóg błogosławi, do czego mnie wzywa, co mi się udaje w moim życiu. Widzieć to, błogosławić Pana Boga, uwielbiać i rozwijać to. I na te wszystkie sprawy niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Pozdrawiam Was serdecznie z Syberii. Dziś już piękna pogoda, jeszcze niedawno mróz i śnieg, padał jeszcze ten śnieg, widać, ale już dziś jest ciepło i ładnie, choć śnieg jeszcze leży. Pozdrawiam Was serdecznie, proszę o modlitwę z Panem Bogiem.